Miał być specjalny film. Jest specjalny film. Nikt się tego nie Co? Kiedy ja to zrobiłem? Okej, dobra. New game. Ale nie pamiętam jeszcze, jak w to grałem. Będzie Adventure, Hard Mode. I lecimy na 5 nocy w Freddym świat. I tak, tutaj wiem, że to jest zbugowane, to jest po prostu błąd w Game Jolcie. To jest zepsute i tyle, więc to nie moja wina. Ja tylko łyczkę jeszcze wezmę picia. Różne, nieważne. Wiem, że możesz poczuć się, jak wychodzisz, jakbyś wychodził gdzieś i brał, nie wiem, 100 stron, ale coś wygląda, coś jest bardzo podejrzane, suspicious. Wszystko nie jest, nie dzieje się dobrze w animatronice. A wioska animatroników, nic tego nie przetłumaczę, wioskotronika, <laughs> Pure Walkie Commit. Punktem jest to, że coś jest bardzo źle. Było tutaj dużo dziwnych kreatur łażących tutaj niedawno. Niektórzy wyglądali jak... Prawie się zżywiłem. Jaka muzyczka fajna. Jesteśmy przygotowani, żeby ble, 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 żeby się do takiej sytuacji coś musiało się tego stać po drugiej stronie. Zobacz, co możesz, idź zobaczyć, co możesz znaleźć. Uważaj przez na naszego tnącego drzewo autochipera. <laughs> Co scrollowałem cały dzień. Ale nie wierzysz w to, prawda? Jest dla ciebie misja, żebyś ją wykonał. Musisz wyjść breadcrumbs dla tego. <sighs> Nightmare Bonnie, let's get mean. Okej, o Jezu, jak ja dawno w to nie grałem. <laughs> Klasycznie, no. Dobra, pamiętam, że ja tak zawsze źle łowiłem to. Uho, ale na styk. Nice, no i mam 100 bonusu, nice. O, skrzynka kolejna. Hot cheese, no to może. Nie, birthday mi się... Ja po jeden biję. To jest źle, to jest bardzo źle. Ten birthday jest za krótki. Dobra. Czyli no po prostu mam połazić po mapie. Tak tam widziałem, że był ten. Pochodźmy sobie po prostu, no nie. Czy ja dobrze widziałem? Wait, ulecz... O Jezu, miałem wziąć co innego.
Jesteśmy tragiczni. Znowu miałem birdy wziąć. Ale w sumie to lepiej nawet. Mogę to ściszyć? Dobra, okej, mogę. <laughs> Właśnie tak suspicious to było. Podejrzane. Head start speed. A i zasada. Nie zbieram tych tak jakby legendarnych chipów, tych czerwonych skrzynek, dopóki nie zdobędę, jakby to powiedzieć, o, Didi już jest. Dopóki nie zdobędę piątej mapy chyba to było. Tak, to była piąta mapa chyba. Bo od piątej mapy nam o tym mówią. Nie pamiętam dokładnie, ale coś takiego. Halo, <laughs> mogę atakować? O, Pizza Wheel. Od razu lepiej. Ale chyba pójdę do Fredbeara, albo nie, pójdę tutaj. <laughs> Jeszcze raz złowić. No, plus 100 tokenów zawsze się przyda. Nie, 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 teraz nie. Albo w sumie mogłem teraz. Nie chciałem ryzykować. Najlepiej jest przy brzegu czekać. Bo przy brzegu jest najłatwiej łowić. Naprawdę oni są praktycznie obok siebie. Czemu ta ryba jest taka wolna? 27 sekund mam. Jakby ta ryba była troszeczkę szybsza, to bym to złowił już. No, na przykład taka jak ten, no nie? To bym złowił. Ach. Nie, i tak bym tego nie złowił, no nie. Już ominąłem tak jakby jedną szansę. Można tak powiedzieć. O, skrzynka. Dwie skrzynki obok siebie, nice. Bone spot. <laughs> Dobra, czuję się mocny. I feel the power. Dobra, myślę, że znalazłem przyczynę, co się dzieje. Tego, co się stało właśnie. Spójrz za mnie, tutaj jest drzewo, które jest zepsute i zglitchowane. Nie wiesz, jak dużo robię, ale powiem ci, nie, powiem ci, że to jest bezpieczne niebo sanktuarium. Cokolwiek pójdzie źle, musimy to naprawić, to będzie przygoda. Coś strasznego musiało stać się na drugiej stronie, ponieważ powoduje to, że świat się psuje. Obiekty jak to drzewo za mną zostały zepsute. Ale myślę, że możesz użyć tych przedmiotów, tych rzeczy, żeby przejść do miejsc, do których nie mógłbyś dojść wcześniej. Musisz iść i znaleźć źródło tych. Tak, ten świat ma jakby świat pod maską. No, świat pod maską. No, to jest bezpieczne miejsce, sanktuarium. Prawda jest taka, że nie ma bezpiecznego place'a. Dobra, musisz zrobić taska, zanim pójdziesz ten do dalej, find the clock. Go back, find the clock, czyli idziemy teraz znaleźć clock.
Oni są chyba najmocniejsi ogólnie ze wszystkich. Dobra, jeden umarł już. Jeszcze się trzyma, co jest? Dobra, gdzie może być zegar? O, tu jest, dobra. Ja tę grę przechodziłem chyba 2 lata temu na kanale albo rok. No i tak w ogóle to się nie wiem, zastanawiam się. To jest tam do zakończenia, tam ten puchar, co zdobyłem go, ja nie wiem. Ja po prostu go mam i tyle. Nie wiem jakim cudem. Bo widzieliście po save'ach, że prawie nic nie ten. Do niego nie będę chodził, ale pamiętam, że do tego domku można było wejść, ale mi się nie chce. <laughs> Może po prostu pochodzimy, poekspimy sobie czy coś takiego. No, ktoś coś atakuje, może coś, nie wiem. Czy nie bardzo? A szkoda. No to idę do tego glitcha. <laughs> Musiałem spróbować. Znaczy nie może być tu na dole. No, nie może być. Zbyt suspicious to było. O, teraz nagle ktoś zdecydował zaatakować i to musi być akurat ten. Nice. <laughs> Okej. Phantom Chica, ej, nice. Podoba mi się to. Cupcake. Oj, sporo bije, sporo bije. Dobra. O nie, na kim mam skru? Nie na Freddym.
Dobra, trzymamy się. Jednak nie. Okej. Nie gin, Chica. Dobrze, żyj. Musisz żyć. Ghost Gem. Dobra, powinienem jeszcze raz do... Dobra, Regen Song. I lecimy teraz, zmieniamy party. Water Hose jest dobre, z tego co pamiętam. Ojej, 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 chyba to będzie przegrana walka. Dobra, on chce grób rozkręcić, to się dobrze składa akurat. O nie. No jest źle, jest bardzo źle. A, nie bij w Bonniego, proszę, nie w Bonniego. Jest jeszcze szansa. Party Favors może zabije jakimś cudem. Nie. O, ja muszę od nowa iść tamto. Tak czy nie? Bo nie wiem. Muszę? Czy nie bardzo? No nie muszę, dobra. Zasejwujmy sobie. Jest super. Bądź pewien, żeby kliknąć ten przycisk za mną, to ten. To wiemy, żeby jakby wyczyścić drogę na później, to brzmi bez sensu. Ta droga nie będzie musiała, wiecie, nie będzie trwała długo. No myślę, że dużo tych potworów są... Aha, Misjoint, nie wiem, co to znaczy, i side effects są to efekty zewnętrzne. Cokolwiek stało się na drugiej stronie. Wygląda na to, że możesz odepchnąć trochę sensu w nich. A, że mamy ich rozwalić, oni do mnie dołączą, to wiemy. How wonderfully convenient. Musisz znaleźć kolejny tunel pod grą, jest prawdopodobnie w kolejnym glitchowanym obiekcie. Dusting Fields musisz iść. Wtedy znajdzie kolejny zglitchowany obiekt, ale będą bardziej niebezpieczne od tamtąd. Czekam na zglitchowanego O, rzeczy nie będą bardziej niebezpieczne, po prostu zacząć grać. Jesteś, jak to powiedzieć, dobra, to nieważne. Podczas gdy mistrz tych jest, śmieje się z ciebie, musisz znaleźć Dusting Fields, ale ble, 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 find the clock. <laughs> Ale ble, ble, ble. I will eat your soul. Ciemny Freddy. <laughs> To źle zabrzmiało. Dobra, powiedziałem, czuję się mocny i przegrałem przeciwko postaci. Po prostu jestem słaby i tyle. Dobra. Przydałaby mi się postać, która nie jest jakaś ciężka do pokonania, a nie jest jakaś ciężka. Znaczy, nie, jest nawet niezła. Birthday, Ghost Gem, Cupcake. O, nie bije jakoś dużo. Ghost Gem. Zgin już. Już masz mało życia. No. Dobra, let's go.
Dobra, i teraz powinniśmy być chociaż troszkę mocniejsi. Ok, Head Start Strength. I tutaj widzimy, no właśnie, jest jeszcze jedno. Head Start Defense. Czyli to jakby mam już wszystkie Head Starty. Czyli jakby na początek mam takiego aktualnie lepszego Birthday'a. Nice. Może teraz spróbujmy tego rozwalić, chociaż szczerze wątpię, że mi się uda, ale spróbujmy. Mogę? <laughs> Znowu nim muszę atakować. No, a teraz pójdźmy tutaj i zaraz Foxym go sfiniszuję. No. 600 expa. Nice. I jaki? Evercomet Week. O Jezu, nie to. To okej. Okej, nie jest ciężki, ale na pewno ma dużo życia. Przynajmniej wtedy, kiedy jest sam. Jeżeli będzie kilku, to może być ciężej już, no nie? O, birthday mogłem, no ale co, nie szkodzi. Dobra. Idźmy po zegar. Oj. Samego chcę w to wejść po prostu. Freddy Fazbear. Teraz jest ich dwóch. Okej. Tam pada, ale to. No, nice. Jesteśmy w stanie dwóch pokonać. Więc no to jest już nieźle. Czy chcę rozmawiać z Fredbearem? Znalazłem zegar. No to lecimy. Ten tunel musi być gdzieś tutaj. Wygląda jak coś, jakby coś blokowało drogę. Nie jestem pewien, znaczy jestem pewien, że nie jest to coś, czego nie uda ci się powstrzymać, tak jakby. Muszę cię ostrzec, coś. Muszę cię o czymś ostrzec. Kiedy wejdziesz w glitchowany obiekt, jest to możliwe, żeby znaleźć kolejny zglitchowany obiekt w środku. To do kolejnego tunelu, jakby to powiedzieć, poza tym tunelem. Może być jeszcze więcej zglitchowanych obiektów. Bądź pewien, żeby nigdy iść tam, gdzie trzy glitche w dół. Jestem pewien, że znajdziesz, czyli jest jakby czwarty? Bo ja nigdy nie mogłem tego znaleźć. Be sure to always search for new. No, bądź pewien, żeby zawsze szukać chipów i bytesów, bytów. Pomogą ci bardzo, na przykład Przeciwko takim potworom jak ten na przykład. Graj teraz cały czas, znaczy graj długo, to jakby nie wiem, jak to przetłumaczyć. Fajny klub. Nie wchodź do glitchu, nie wchodź do glitcha, musisz iść do kopalni, znajdź zegar. Okej. I teraz pytanie, czy my chcemy iść do niego, spróbować? Nie. <laughs> Ja chcę podekspić troszkę. Troszkę popróbować, troszkę się pobić jeszcze. Jakąś postać może zdobyć. Aha, ta skrzynka zniknęła. O, z nimi się jeszcze nie biłem, ale ich jest trzech. No, a nawet ani jednego nie straciliśmy. Nice. Pochodźmy sobie po prostu tutaj tak, o, pochodźmy sobie, no bo tutaj widzę, że są cięższe postacie, ale dajemy radę. O, super. JJ. No nie jest super jakoś, no JJ czy jest JJ jakaś mocna, nie bardzo. No ale okej. Przyjmę z chęcią jakąkolwiek postać. Wydaje mi się, że to przez to, że... O, no okej. Dobra. Co ta JJ miała? Balans po prostu... A, dobra, okej, czyli jednak jest nawet mocna. Więc tak, zróbmy może tak, że to go zamienimy z tym. A, nie da się. Tam to tak, tak, tak. I... Albo nie, czekajcie. Tak, tak, tak i... Tak. Później tak, tak, tak. Niech będzie ono. Teraz spróbujemy tego bossa, bo może nie czuję się jakiś ultra mocny, ale okej. Mogę hot cheese dać chociaż. Ja mam pewnie snowball. O, ile to bije. No już nie wiem, czy dam radę bez Boniego. A bez healera to na pewno nie dam rady. Mogę dać birthday. Switchimy sobie party.
Dobra, regenerujmy się, regenerujmy. Nie bij w nich. Kurde. Cupcake. Munchies niech będzie. Teraz Prize Ball. Oj, nie wiem, czy będzie. Nie wiem, czy go mi się uda pokonać. Chociaż z odrobiną szczęścia on dał radę. Wiem, że jeszcze jest szansa. Mała, ale jest. Ej, a... Czy ja mogę? Co? Na jednym HP ja to zrobiłem. Na jednym... O kurde. Ja to na jednym HP zrobiłem. Dobra, nie. <laughs> Jestem szefem w tą grę. Zasejwujmy sobie. Z jednym HP to zrobiłem. Z jednym... Dobra, zesram się, przyznaję. O, zegar. A clock. O. Pup. No nie mogę. Nightmare Fredbear. Getting down to business. Dobra, i co? I mam zegar, czy mogę iść tam do zgliczowany obiekt? No okej, to zaraz to zrobię, tylko najpierw się chcę pobić trochę. Tutaj będzie boss. Quarry! Zobaczmy, czy dam radę. To bije. Dobra, okej. Uciekamy. Jest tu jakiś boss, nie wiem, dobra, to jest ta skrzynka, ale ich nie zbieramy, dopóki nie będę miał... Misklik. Ja nie chciałem się z nim bić. Naprawdę, ja nie chciałem. Tylko nie wiem, czy takie szybkie będą te cupcake'i. Oj, nie będą. Pierwszy game over. Ej, nie gadajcie, że będę musiał tego bałwanka jeszcze raz. Powiedzcie, że nie. Wiem, że krótki. Znaczy nie wiem jeszcze, czy krótki, czy no, trzeba go pokonać. Tam było quick, your party has the element of surprise. Zróbmy tak. Nie wiem, po co jest ten save, skoro nawet jeżeli zginiemy, to i tak. No. Go. Oh man, naprawdę. Proszę zgiń. Proszę zgiń. Czemu tego nie bije?
Dobra. Oj, mogę co innego dać w sumie, ale... Ta dwójka na dole, Phantom Freddy i Withered Bonnie, wykierowali totalnie. Naprawdę oni po prostu coś zrobili cudownego. Czy ja znalazłem zegar? Znalazłem zegar, czyli wchodzimy w skałę. Może być kolejny zgliczowany obiekt gdzieś. Czyli musimy się przypatrywać uważnie. Nie, to jest coś zgliczowanego. Nie wiem, czy widzicie. O, tutaj jest ok. Szukam rzeczy, która się będzie świecić. Może tak pulsować bardziej. O, tutaj jest. No i myk. Ja nie wiedziałem. Ja po prostu chciałem tylko sprawdzić. Run luck. Naprawdę chciałem tylko sprawdzić, przysięgam. Okej, zasejwujmy. No, możemy to skipnąć, no, to nie jest jakoś ważne. Tak, zgliczowany obiekt. Tak, jest tutaj potwór, który atakuje losowo. Bądź gotowy do walki. Good luck! Ja szybko przespeedrunował do tego piątego. I od tego piątego tak wszystko atakuje losowo, nieprawdaż? Ten jeden gościu, co <laughs> zawsze, znaczy on pozwala ci progresować. Play along, bla, bla. Ja to muszę szybko czytać, bo to szybko znika i muszę szybko find the clock. <laughs> Okej. Okej. I myślę, że tym akcentem możemy zakończyć ten film. Nie wiem, ile on będzie trwał po zmontowaniu. Stawiam 20 minut. Może mniej, albo może więcej. Nie wiem, ile aktualnie trwa. Będę jakiegoś stanowiska. Tam jest już zgliczowany obiekt. Jakiegoś stanowiska, takie wiecie, Quepro, wszystko. <laughs> Trzy monitory, czy tam pięć monitorów, wszystko. Nie, ja mam zwykłe biureczko, zwykły monitor. Po co mi jest kilka tego? Więc to tyle, jeżeli ten film. Siema.